To siemaneczko, witam was na naszym kanale. Dzisiaj taki no dosyć krótki filmiczek z soboty, z wieczorku.
Jehowo nasz Panie, na całej ziemi nie ma innych jak tak majestatycznego jak Twoje. Sprawiłeś, że Twoja chwała przewyższa nawet niebiosa.
Ja tutaj już z kotełkiem się bierzemy do spania, jest wieczór.
Schowałeś dzieci w niewoli, schowałeś swoją siłę Przebył w ciszy złośliwych wrogów.
No i Kiciul już się łasi tutaj. O.
Gdy patrzę na niebo, dzieło Twoich palców, na świat które przygotowałeś, myślę o życiu.
Diksiolka! Szczurek też się dobrze ma.
Czyniłeś Pokoju, że o nim pamiętasz. Czynisz syn że o nim
Nagram filmik, jak razem spędzają czas, bo się lubią. Ołówek z Dixie się lubi bardzo, bawią się razem, nie gryzą siebie.
Uczyniłeś go trochę niższym od aniołów. Mianowałeś go chwałą i wspaniałością. Ustanowiłeś go nad dziełami swoich rąk.
Nic z tych rzeczy.
Wszystko położyłeś pod jego nogi. Zmniejszył i większe zwierzęta trzodu, a także dzikie zwierzęta ptaki na niebie i ryby w morzu.
Tak, już kiciulek, już kiciulek, tak. Już.
Wszystko, co w nich pływa.
Widzicie, jak ona się tu łasi fajnie?
Jehowo nasz Panie, na całej ziemi nie ma innych tak majestatycznego jak Ty.
A tak ma wieczorkiem.
Jehowo, broniąc wysławiał Twoją Będę opowiadał o wszystkich Twoich niesamowitych dziełach.
No i tylko wieczorkiem. Jutro postaram się nagrać odcineczek ze spacerku z kotem.
Będę tylko Tobą cieszył i radował. Najwyższy będzie wysławiał Twoje imię pieśnią.
Wam pokażę, jak to spaceruję z kotem.
Gdy moi wrogowie zaczną się wycofywać, wtedy upadną i zginą przed Twoim obliczem, bo Ty bronisz mojej słusznej sprawy. Zasiadasz na tronie, sądząc sprawiedliwie.
Zapraszam was na mojego Instagrama, który...
Zgoniłeś narody i zgładziłeś ludzie żywych, wymazując ich imię za wieczne czasy z twarzy ziemi.
No, nie wiem, czy wam go spróbuję wam go podać, ale no...
Wrogowie zostali bezskutecznie zniszczeni, wykorzeniłeś ich miasta, a wszelka pamięć o nich zginie. Ale Jehowa będzie zasiadał na swoim tronie na zawsze.
Dobrze, więc ja tylko tak chciałam nagrać z takiego wieczorku trochę.
Niech wielbią go najwyżsi wieki. Prawości będzie sądził mieszkańców ziemi. Będzie wydawał prawo i sprawiedliwość jego narodu.
No, więc życzę wam miłej nocy i dobranoc!
Dobranoc.